Droga duszo, jeśli dotarłeś do tych słów, wiedz, że dzieje się coś znacznie większego, niż możesz sobie wyobrazić. Twój anioł zaprowadził cię tutaj, a ta wiadomość nie jest przypadkowa. W odpowiednim czasie wszechświat znajduje sposób, by nas prowadzić. Fakt, że teraz czytasz te słowa, jest wyraźnym znakiem, że coś boskiego wkrótce wydarzy się w twoim życiu. Może to być trudne do zrozumienia, ale uwierz, twój anioł przekazuje ci bardzo ważną wiadomość. Coś, co nie może czekać do jutra. To objawienie, które musi zostać zrozumiane teraz, gdy jesteś gotów je przyjąć. Często przechodzimy przez życie, nie zauważając znaków, zamkniętymi oczami, nie zwracając uwagi na to, co wszechświat stara się nam pokazać. Ale uwierz, nie jesteś tu przypadkowo. To, że czytasz te słowa, to wielka okazja, którą wszechświat ci oferuje, abyś otworzył oczy na nowy rozdział w swoim życiu. Dzisiaj to, co czytasz, jest wyraźnym znakiem, że nadszedł czas, by być czujnym. Jeśli jesteś gotów na pozytywne zmiany w swoim życiu, napisz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w komentarzach. W tobie tkwi coś wyjątkowego. To nie przypadek, to boski znak, że zaczyna się nowy cykl w twoim życiu. Wielu ludzi przez całe życie szuka sensu i celu, zawsze szukając odpowiedzi na zewnątrz, czekając na znalezienie drogi. Ale prawda, którą twój anioł chce, abyś poznał, jest prosta. Cel już tkwi w tobie. Często spędzamy czas szukając na zewnątrz tego, czego potrzebujemy, zapominając, że prawdziwa odpowiedź znajduje się w naszym sercu, w naszej istocie. To, czego potrzebujesz, by zmienić swoje życie, już jest w tobie. Wystarczy, że obudzisz to w sobie. To naturalne, że czasem czujemy się zagubieni, nie wiedząc, którą drogą pójść. Ale twój anioł jest tutaj, by cię poprowadzić i pomóc dostrzec to, co jest wokół ciebie i przede wszystkim to, co jest w tobie. Czasami nie słuchamy naszego wewnętrznego głosu, ponieważ jesteśmy zbyt zajęci strachami i troskami. Zbyt często koncentrujemy się na tym, co może pójść nie tak, na tym, czego nie możemy kontrolować. Ale twój anioł prosi cię, abyś otworzył serce i posłuchał tego, co już jest w tobie. Odpowiedź na twoją przyszłość jest w tobie, a twój anioł jest tutaj, by cię poprowadzić. Uwierz, masz zdolność do osiągania wspaniałych rzeczy.
Ale aby to zrobić, musisz zrobić pierwszy krok. Zaufać sobie i posłuchać cichego głosu, który już jest w tobie. Często to właśnie w ciszy znajdujemy najgłębsze odpowiedzi. Kiedy uda nam się uciszyć umysł i strachy, jesteśmy w stanie usłyszeć boski głos, który nas prowadzi. Często to, co powstrzymuje nas przed postępem, to wątpliwości i strach. Zadajemy sobie pytania. A co, jeśli się nie uda? A co, jeśli ludzie nie będą mnie lubić? A co, jeśli zawiodę? Te pytania mogą sparaliżować nasze działania, ale sekret polega na tym, aby zrozumieć, że mimo strachu trzeba iść do przodu. Strach jest naturalny, ale nie powinien paraliżować naszej drogi. Bóg nie obiecał, że droga będzie łatwa, ale zapewnił, że będzie z tobą. Anioł, który cię prowadzi, wie, do czego jesteś zdolny. Masz siłę, odwagę i mądrość, by pokonać każdy trud. Strach nie powinien być większy od twojej wiary. Sekret tkwi w podjęciu decyzji, by iść do przodu, mimo trudności. Kiedy zdecydujesz się działać, nawet z obawami, uruchamiasz boską siłę, która popycha cię ku kolejnemu kroku. Jeśli wierzysz, że z wiarą i odwagą pokonasz każdą trudność, napisz przyjmuję tę wiadomość od aniołów w komentarzach teraz. Nie pozwól, aby strach kontrolował twoje życie. Teraz jest czas, by objęć swoją moc i zaufać kierunkowi, który ci się oferuje. Bóg ma dla ciebie coś wielkiego, ale aby to osiągnąć, musisz podążać tą drogą z odwagą i determinacją. Sekret, który twój anioł chce ci ujawnić, jest transformujący. Może wcześniej tego nie dostrzegałeś, ale klucz do twojej transformacji jest w twoich rękach. Prawdziwa zmiana zaczyna się, gdy akceptujesz, że masz moc, by ukształtować swoje życie. Zmiana zaczyna się, gdy pozwolisz sobie żyć w zgodzie z własnymi wartościami i tym, co naprawdę znajduje się w twoim sercu. Przyjęcie boskiego przewodnictwa i zrozumienie, że zmiana zaczyna się od środka, to pierwszy krok. Nie musisz czekać na idealny moment, aby działać, moment jest teraz. Twój anioł prosi cię, abyś podjął decyzję, dokonał wyboru. Tylko wtedy zobaczysz, jak znaki zaczynają pojawiać się w twoim życiu. Gdy otworzysz swoje serce na zmianę, świat wokół ciebie zacznie się dostosowywać. Pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg i twój anioł są przy tobie, prowadząc cię ku losowi, który ci się należy. Mają oni niesamowite plany dla ciebie, ale musisz wziąć życie w swoje ręce, z odwagą i wiarą. Bóg mówi do ciebie każdego dnia, ale często nie zwracamy na to uwagi. Daje nam znaki, sugestie, a nawet intuicję. Kiedy coś nie wydaje się w porządku, to Bóg nas ostrzega. Kiedy pomysł pojawia się nagle, to Bóg nas inspiruje. Sekret polega na tym, aby usłyszeć ten wewnętrzny głos i zaufać mu. Nie ignoruj szeptów, które pochodzą z głębi twojego serca. Czasami odpowiedź na ważne pytanie lub decyzję jest tuż przed nami, ale jesteśmy tak pochłonięci własnymi myślami i obawami, że nie potrafimy jej dostrzec. Twój anioł prosi cię, abyś zaufał swojej intuicji. Jeśli zaczniesz słuchać i podążać za znakami od Boga, będziesz w harmonii z boskim celem twojego życia. Nie pozwól, by wątpliwości lub strach zagłuszyły twój wewnętrzny głos. Często znajdujemy się w okresie oczekiwania. Czekamy na coś, na okazję, na zmianę, na odpowiedź. Czekanie może być trudne, zwłaszcza gdy rzeczy nie dzieją się w naszym czasie. Ale Bóg uczy nas, że jest właściwy sposób, by czekać. Nie powinniśmy czekać z rękami załamanymi, smutkiem czy frustracją, ale z nadzieją, zaufaniem i oczekiwaniem. Zamiast się zniechęcać, powinniśmy być cierpliwi, wiedząc, że Bóg przygotowuje dla nas to, co najlepsze. Czekając, bądź pozytywnie nastawiony, pełen wiary. Nie ma znaczenia, ile to potrwa. Bóg działa w swoim doskonałym czasie, a On ma dla ciebie wielką nagrodę. Czekaj cierpliwie, a zobaczysz nagrodę w formach, o jakich nie śniłeś. Czekanie to proces nauki, rozwoju i zaufania w boski plan. Posłuszeństwo Bogu to prawdziwa transformacja. Kiedy podążamy za tym, czego On od nas chce, nawet gdy nie rozumiemy wszystkiego, otwieramy drzwi do boskich błogosławieństw. Maria, Matka Jezusa, jest przykładem wiary i posłuszeństwa. Nie wahała się, gdy została wezwana, by spełnić wielki cel. Ty także masz cel, a czasami wymaga to odwagi, by posłuchać czegoś, co początkowo może nie mieć sensu. Ale pamiętaj, posłuszeństwo przynosi wieczne nagrody. Kiedy podążasz za kierunkiem, który Bóg ci daje, nawet w trudnych chwilach, pozwalasz Mu działać potężnie w twoim życiu. Jeśli czujesz, że to czas, by zmienić swoje życie z wiarą i działaniem, Napisz: otwieram moje serce na transformację w komentarzach. Nie bój się podjąć tego kroku. Zaufaj Bogu i podążaj za Jego wskazówkami. Nagroda będzie o wiele większa, niż możesz sobie wyobrazić. Istnieją boskie siły, które mogą odmienić Twoje życie finansowe. Często czujemy się ograniczeni przez okoliczności, ale Bóg już przygotował drogę do dobrobytu dla Ciebie. Aktywując kod bogactwa, który Bóg umieścił w Twoim sercu, zaczynasz przyciągać obfitość w sposób, którego nie mogłeś sobie wyobrazić. Bóg dał Ci talenty, marzenia i pragnienia. Kiedy zaczniesz im ufać, coś potężnego zacznie się dziać. To Twój moment, by działać. Zaufaj wiadomościom, które do Ciebie płyną. Przyjmij to, co Bóg przygotował, a Twoje życie zmieni się w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić. Jeśli jesteś gotów żyć życiem swoich marzeń, powiedz tak teraz i pozwól, by boskie wskazówki prowadziły każdy Twój krok. Nie wątpić, bo Bóg jest z Tobą, gotowy prowadzić Cię do czegoś znacznie większego, niż możesz sobie wyobrazić.